Bardzo się cieszę, że do Krakowa trafia inicjatywa Marszu dla Jezusa. Tym bardziej, że jest to inicjatywa wszystkich braci i sióstr ochrzczonych, którzy tworzą jedno ciało Chrystusowe. Myślę, że wiele jest takich pięknych motywów tego marszu. Po pierwsze jest oczywiście motyw świadectwa, ale świadectwa, które też wynika z własnej wiary. Wiara jest formą drogi. Wiara widzi w tej mierze, w jakiej się porusza. Więc być może jeśli się poruszymy wspólnie na tym marszu, to Pan Bóg da nam jeszcze coś więcej zobaczyć niż, niż to, co widzieliśmy do tej pory i o czym chcemy zaświadczyć. Więc bardzo wszystkich ze swojej strony na ten marsz zapraszam. Przede wszystkim oczywiście zapraszam moich braci katolików, by się w ten marsz włączyli. Wszystkim z serca błogosławię uczestnikom tego marszu i jego organizatorom.